Dzień dobry, dwudziestego piątego kwietnia, ważny dzień. Dobry początek, godzina dziesiąta, jesteśmy w B M W Mini Zdunek w Gdyni i będą się teraz rzeczy, rzeczy ważne działy.
No. Bardzo, bardzo, bardzo. Będą emocje.
Ale będziesz płakał?
Mimo zmęczenia, co?
Będziesz płakał?
Nie, nie. <laughs>
To lepiej. A co będzie, to się zaraz okaże, nie? No dobrze, moi drodzy, bo nawet nie powiedziałam po tym wstępie z, już ze Zdunka, musieliśmy się cofnąć do Gdyni, właściwie pojechać do Gdyni, załatwić jeszcze jedną sprawę. E, więc siedzimy sobie teraz w czym?
X jeden, w nowym X jeden. Będzie oddzielne wideo z nim na Motokronice.
E,
Szybkie.
szybkie wideo czy szybki samochód?
Szybkie wideo, nie szybki samochód.
Nie szybki samochód, ale prezentuje się pięknie. Jest w bardzo ładnym kolorze zielonym, ale nie o tym miałam mówić. Wracamy właśnie do Zdunka. Mam nadzieję, że teraz to już pójdzie szybko. No nie?
Tak, i że wyjedziemy tą, co trzeba wreszcie.
Także pojedziemy tą, co trzeba wreszcie. Chociaż no tam też się całkiem miło jeździ. Chociaż no na pewno nie jest to samochód dla ciebie, nie?
Na pewno.
Może ja się kiedyś przekonam do takich samochodów.
Do Suwików? Może. W sumie no, ciebie to bym w tym widział akurat.
No, w takim kolorze może.
Tu nawet silnik jest ten sam, co w twoim Miniaku.
Ale on taki przymulony się trochę ten samochód wydaje, jak mam być szczera, więc mi średnio to jakoś leży, ale może są inne warianty.
Trochę tak, no.
No dobra, no to, to jedziemy do Zdunka. No i oby się wreszcie działo, nie? Patrzcie, jaki piękny kolorek.
Kolor jest przepetarda.
No i w ogóle ten przód, podoba mi się, kurde. W tym to mi się podoba.
No. A to taki Countryman, nie?
Fajne. Świetnie.
Tego typu.
Wygląda lepiej niż jeździ, mam wrażenie, ale może, może mi się wydaje.
Dwie i pół stówki kosztuje. Tutaj twój podpis.
Kiedy będzie jakiś kompetentny.
Mm, tu chyba nic nie prosiła o mnie.
Jak wróci? Daj znać.
O, tutaj podpis. No, robimy.
A!
Cały czas się robi.
Stań może tam z przodu, rzeczywiście.
Wolisz z przodu?
Mhm.
To już klucze tam od razu? Daleko?
No to może, to może zróbmy tak, że ty też tam staniesz. Zrobicie tak, a ja wtedy tutaj się schowam i ściągnę. Hmm?
O.
Może być, to może tak. A my trzeba wiedzieć, jest. I tak, i tak nagrywać. Dobra, to trzeba może razem ściągniemy i tyle po prostu.
No chodź tu może.
A, tam z przodu iść?
Czy, czy robimy tak jak
No.
No, pewnie.
Idę z przodu.
A ja się teraz schowam?
<laughs>
I powiedzcie kiedy, na trzy, cztery.
Jesteśmy gotowi.
Ognia.
Wow.
Jo.
Ale efekt. O mój Boże.
<laughs> Czadowo.
Wow. Ale efekt. O mój Boże.
Czadowo.
Co to jest?
Klasa.
Mm.
Dobra, to zostawiam ci kluczyk. Już tam sobie przymierzajcie się powoli.
Okej.
Popatrzcie co i jak. Może nie wiem, czy muszę tak, może Paweł jakieś pytania, to pójdę do administracji z dokumentacją.
Trzęsiesz się?
No jeszcze nie, jeszcze nie. Na razie to jestem wysoko.
Lepiej wygląda niż na placu, co?
Lepiej.
<laughs>
To się naprawdę dzieje, nie? O. Ej, no dużo wygodniej niż z tej X jeden się przesiada, to w ogóle...
Spodziewałam się, że już jak kupiony, to będzie wszystko git.
No ja już.
Fajnie.
To się zmienia, prawda?
Tak, możemy sobie ustawić oświetlenie. Tak, my zostawiliśmy czerwone, bo tak dobrze gra tutaj ze wszystkim.
Mhm.
Ale jak wejdziesz ogólnie w menu, to, to tam jest do wyboru kolor dowolny. No to będzie jeden z takich samochodów jak nawet Maćka teraz R, że też po czasie robi robotę cały czas. I długo jeszcze będzie robił robotę.
A miałem was zapytać, jego generacja i ta, one są, mają tą swoją, powiedzmy, strukturę taką samą, także, że sporo elementów pasuje, jest takich samych, czy nie?
Nie, to już jest zupełnie nowy, nowy samochód.
Nie.
Oczywiście część na przykład kół będzie pasowała, bo B M W raczej te zestawy zawsze ma podobne, e, więc to będzie podobne.
Ale zapach.
Jakieś elementy pewnie się znajdą podobne, ale generalnie to jest zupełnie nowy, nowy samochód, następny, następna generacja.
Jak się patrzy na przepłocenia drzwi i tak dalej, one się wydają tak podobne, tak jakby to...
Tak.
Parę słów do mikrofonu poprosimy.
No teraz to co ja mam powiedzieć? Nic nie powiem.
Oszołomiony jesteś lekko?
No.
Jest śliczna.
Ja ją pierwszy raz widzę w takim, w takim stanie.
No bo jest czyściutka, błyszcząca.
Czyściutka, bez tych folii wszystkich.
Mhm. Pięknie się prezentuje. Tutaj to można wozić cuda po prostu.
To co jest
<laughs> Nie widać. No widać trochę, ale...
najmniej ważne w tym samochodzie.
Wsiadłam se nawet.
Jak?
No jest bardzo wygodne są te fotele. W ogóle jest cały piękny i już mówiłam o tym wcześniej, pięknie pachnie.
Pięknie pachnie, no.
Chcesz być wożony? To się tam usadowiłeś?
No może będę.
Ale genialny jest ten samochód. No, mogłabym się przyzwyczaić, powiem ci.
No, odbiór z salonu to jest fajna sprawa.
Tak. No, drugi raz przeżywam coś takiego i to jest bardzo miłe. To się otwiera?
Yy, schowek?
O tak.
Tak, od spodu, no.
Elegancko.
No, musisz docisnąć i się zatrzyma.
Ładowareczka. No fajnie. A jak się to odblokuje?
Naciśnij i powróć. No, petarda.
No.
A już o mały włos byłaby trójka.
Nie, dobrze, że jest piątka.
Całe szczęście, no, jest piątka. Miodzio.
A już ambient zmieniłeś, widzę, w środku na niebieski?
Zmieniłem, no jeszcze sobie wypróbuję ten, ten czerwony taki, który wy zostawiliście.
Wiesz co, i to co ostatnio przypomniałem sobie, jak wydawałem tą, którą chciałeś pierwotnie z białymi skórami w środku, to ona nie miała adaptacyjnych LEDów.
No.
Miała zwykłe LEDy.
A, no to chociaż tyle.
Miała Harmona, a miała zwykłe LEDy, więc sobie ta lepiej wyjdzie, wiesz?
Dobra. To dobrze. Dobrze, że mówisz, no. To się cieszę.
Ale myślę, że niczego nie żałujesz, prawda?
No gdzie tam? Nie, no absolutnie.
Już teraz za późno, żeby żałować.
Jest taka, jak miała być.
Ale ona w sumie nawet lepiej wygląda niż tamta, bo ja zawsze chciałem mieć te czarne felgi, a nie ona tamta miała spoilerowane, pamiętam.
No nie, tak. Tamty miał skolorowane, dokładnie.
No.
Fajnie, że ona ma szerokie te, mm, te opony, no.
Z tyłu są szersze niż z przodu, no.
Tak, tak, przy pakiecie właśnie dwa, cztery, pięć, ale przy dziewiętnastce chyba tak, dwa, cztery, pięć i dwa, siedem, pięć.
A tam jest dwa siedem pięć, no.
No, u mnie, u mnie w piątce jest tak samo właśnie.
Co tam dostałeś?
Gadżeciki.
Yy.
<laughs> Czekaj, no to to mogę chyba tutaj włożyć, tak? Czy będzie...
Tak, możesz. W sumie będziemy, wiesz, jeszcze robić profil kierowcy, to ja wyjmę tylko drugi kluczyk, bo on będzie wariował. A na miniaku też pewnie, co Android Auto używaliście, czy nie?
Używamy, no.
Mhm.
No, no to też zaraz połączymy.
No właśnie połącz, bo Paweł, jak go znam, to później nie będzie miał cierpliwości takich rzeczy.
Dobra, to to już może być. Cyk. Kurde, wypalcuję ją.
O, masz łapkę, pokażę ci. Taką. Sobie łapiesz, o.
Gdzie?
Ja też nie wiedziałem w ogóle, tyle lat jeżdżę piątką i ostatnio mi pokazali.
A, jest. A tu! Okej.
Także o.
Mm.
To trzeba dobrze szarpnąć.
Hej.
O.
Czekam na no. Ja sobie nie palcujesz, ja też to mam właśnie, że myję swój samochód, to później jak chowam w kemie do bagażnika, to razem mam w głowie, że wypalcuję bagażnik.
I co, robimy ten profil?
No, przyda, ogarniamy.
No. Siądę sobie z tyłu, dobra?
Siadaj.
Nie mam pewności, czy można.
To kluczyk jest jak coś, Paweł?
Jest, jest tutaj na fotelu.
Tutaj masz na siedzenie, no.
Mhm.
Jocie, ale czad.
No, no ten dekor jest, jest idealny po prostu, ten czarne drewno jest, jest sztos, no.
Też go zawsze wybierałem. Jak sobie konfigurowałem, to, to zawsze ten brałem.
No, dajesz.
Pierwsze palcowanie.
Jeszcze drugą masz jak coś na tym, na, na
Gdzie?
Właśnie też mi się wydawało, tam taki pasek jest na środku.
licznikach.
A, okej. To gdzie tu ją złapać?
Pewnie za...
Na środku masz pod przebiegiem dosłownie taką klapkę.
A, tu jest, dobra. Nastąpiło zerwanie folii, proszę Państwa.
Daj, proszę.
W domu założymy.
No i jeszcze na progach jeszcze jest jak coś, ale to już może sobie zostaw na razie, no.
To później, no.
Tak, to sobie zaraz też dogramy zdejmowanie tego. O, tu jest jeszcze niebieska.
Mhm. Jest.
No dobra, to zrobimy może najpierw ten Android Auto.
Mhm.
Na dobry początek.
Mhm.
No, za pierwszym razem trzeba parę razy się zakręcić, żeby tam chodziło jak trzeba.
Dobra, więc ja wsiadam i normalnie jedziemy.
No, tylko czekaj, bo ja chcę to nagrać z przodu.
E, widzicie, kluczyk, kluczyk, dobrze pamiętam
Drugi
O, widzicie.
drugi.
razy.
Dostałam kwiatki, ależ to miłe. Jak miniaka odbieraliśmy, też dostałam kwiatki.
Mhm.
Bardzo dobre zwyczaje mają, powiem ci, w tym salonie.
Tak, bardzo mi się podoba.
I właśnie powiedziałam, że trochę się przyczyniłam, nie?
No, trochę. Bardzo.
Do torby, co? Z tam.
Tak, poprosimy.
Pewnie, pewnie. Ja im tutaj rozparcelowałem, no.
Albo tutaj może.
Idę jeszcze na ten, na ten, z tamtej strony.
Mhm.
No.
Mamy to?
Tak. Wsiadasz?
No, wsiadam.
Takie życie, no, takie zdrowie teraz. Nie miałem odpowiedzi. A, no to się nagrzeje, to jeszcze podniesiemy. W środku zrobimy. Kierowniku wszystkim sobie jest? To są po elektrycznej, ja to zrobię cenę tak samo. Yy, na szoparce, nie? I po łyżce i pół biuretu. Dobra, to ja otwieram, moi drodzy. No to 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 jak już miał to elektronikę, to nie jest. No, to ja otwieram wrota. <laughs> Proszę.
O, ależ to się ładnie prezentuje.
Chodź.
No, no, no siedzi, siedzi.
Bomba, po prostu bomba. No nie?
Piękna jest, no.
Siadasz?
Tak.
Tu z tej zobacz sobie, z tej tej, jak się światełka tak widać, jak pod kątem widać koło, czarną szybę, wszystko na czarno. No, trzymajcie się.
Czekaj, bo mi się tu nagrywa. A ja tak niezdarnie to robię. No to będą pierwsze metry.
Pierwsze metry, pierwsze kilometry też.
Czekaj, się muszę zapiąć.
No i na razie jest sześć.
Kilometrów?
sześć kilometrów na liczniku, no. O, czekaj, oni muszą wyjechać w takim razie.
No czadowo. Muszę się tutaj chyba jakoś ustawić.
Chyba że poczekaj, ja tam pojadę.
Jak go puścisz. Dobra, to tu kończę na razie. Wyjeżdżamy!
No.
<laughs>
Niesamowite.
Czadowo.
Poważnie wygląda przekozacko ten czarny.
Genialnie. Wygląda i chciałam powiedzieć, że te fotele to są jakieś za wygodne trochę chyba.
Wyjątkowo, nie?
No.
A to są w ogóle sportowe fotele.
Czekaj, bo tu muszę się... O, tak.
Nie wiem, czy widzi, a...
<laughs> Machają wszyscy. No jak?
No zarąbiście, no po prostu.
Opowiadaj. Dobrze jedzie?
To co?
Pięknie.
Do Sopotu? Po Szyszków?
Jedziemy po Szyszków. I coś zjeść.
I coś zjeść. Śniadanie możemy.
Teraz to już obiad chyba. Pierwsza jest. Zeszło nam tu trochę.
No.
Pięknie. Dobra.
Pięknie.
Albo nie, jeszcze...
dwadzieścia dwa czy dwadzieścia jeden? Nie, no jeszcze. Poczekaj, o, zgasła od razu.
Jeszcze nie będę nagrywać, bo to będzie dobry rozpęd teraz.
Nie, no przecież to nie będę katował.
No wiadomo.
Swojego. <laughs>
No lepiej niż w tym X jeden.
No jak? Boże. Ale masakra. Po prostu masakra.
Ekstra.
Zobacz, jak cicho.
No.
Mimo że ma dziewiętnastki, zobacz, jak to wszystko przyjmuje.
To gdzie jedziemy na randkę teraz? Znaczy nie, nie teraz, ale najbliższy wyjazd to.
Przepetarda. Gdzie tylko. Im dalej, tym lepiej. Tak to powiedzmy.
Fajnie.
To drewno, naprawdę, wszyscy to doceniają i ja sobie zawsze takie wybierałem.
Mhm. Fajnie. Dobra, jedziemy. Kończę.
Jedziemy.
<laughs> Ale oni są zarąbiści po prostu. Muszę to nagrać.
No.
Czy zdążę?
A on tu wjeżdża.
Ale czad. Ale jesteście superowi.
No petarda!
No ekstra. No genialne.
Czadowo, czadowo.
Gratuluję, kurwa, stary. Naprawdę, kurwa, bomba.
No właśnie tak myślałam.
Nie będę lał teraz świeżego tego.
A wyjdzie z boku, co ty się przejmujesz? No jak? Dobrze jest, nie?
Kurwa, no Paweł.
<laughs>
Gdzie Karol?
Chłopaki jadą do przodu, a my siadamy do tyłu, nie?
Chodźcie, bo umrzemy z głodu, nie?
Siadam.
Siadaj, bo... Pierwsze tankowanie.